Dzień dobry. Parówka to według definicji kiełbasa homogenizowana powstała z bardzo rozdrobnionych surowców z ewentualnym dodatkiem przypraw i poddana obróbce cieplnej. Aby wyrób ten zachowywał odpowiednie dla niego właściwości, czyli był zwarty i sprężysty, musi zawierać mięsa ścięgniste, takie jak na przykład golonka wieprzowa lub pręga wołowa. Omawiane parówki zawierają aż 98% mięsa. Są produkowane z mięsa wieprzowego klasy trzeciej. Jest to mięso chude, drobne, z dopuszczalną ilością tłuszczu do 15% oraz mięsa klasy drugiej B, czyli takiej z dopuszczalną ilością tłuszczu do 50%. Klasa trzecia stanowi 48%, klasa druga B to 25%, a podgardle wieprzowe to około 25% masy produktu. Warto dodać, że klasa 2B i klasa trzecia to mięso ścięgniste. Ten rodzaj mięsa zawiera komplet składników odżywczych potrzebnych do regeneracji ścięgien i chrząstek. Jest zatem bardzo ważny dla organizmu. Produkt zawiera przyprawy i dodatki, takie jak gałka muszkatołowa, pieprz, słodka papryka, skrobia ziemniaczana i peklosól. 100 g produktu, czyli jedna parówka, dostarcza 257 kilokalorii, 20 g tłuszczu, w tym około 8 g kwasów tłuszczowych nasyconych, 2 g węglowodanów, w tym pół grama cukrów, 16 g białka i około 2 g soli. Na 1 kg mięsa zużyto 20 g peklosoli. Sól peklowa, inaczej peklosól, to mieszanka soli i azotanów potasu oraz sodu. Zapobiega ona rozwojowi bakterii chorobotwórczych, np. Clostridium botulinum czy Listeria monocytogenes. Warto przy tym wspomnieć, że azotan sodu to substancja, która podczas długiego podgrzewania w temperaturze ponad 100 stopni Celsjusza wydziela związki rakotwórcze, tak zwane nitrozoaminy. Dlatego w celu uzyskania ciepłej parówki zaleca się jedynie jej umieszczenie we wrzącej wodzie na kilka minut. Należy jednak zaznaczyć, iż w zwiększonych ilościach azotany są substancjami mającymi negatywny wpływ na nasz organizm. Dlatego w peklosoli ich zawartość jest ściśle określona i nie przekracza 0,6 g na 100 g produktu, co jest dawką bezpieczną.